Jest takie ciekawe zdanie, które jest zapisane w którymś z listów apostoła Jana i Jan pisze tam, że cały świat leży w mocy złego. W innych tłumaczeniach jest napisane, cały świat leży w mocy złego ducha. I jest to o tyle też ciekawe, że to jedno zdanie właściwie, można powiedzieć, podsumowuje czy streszcza w sobie, zawiera w sobie ogromną, można powiedzieć, jakby to w ogóle ująć, może podsumowuje stan, w jakim znajduje się dzisiejszy, nie tylko dzisiejszy, ale mówimy na dzień dzisiejszy, w jakim znajduje się świat. Cały świat leży w mocy złego. Inaczej mówiąc, cały świat jest w mocy diabła, jest w mocy szatana. Co to znaczy cały świat? Co to znaczy, że jest w mocy tego złego? Ciekawe jest to, że to zapisał Jan w jednym ze swoich listów. Natomiast to jest ten sam Jan, który jako młody chłopak był uczniem Pana Jezusa Chrystusa, gdy ten oznajmił, że jest Mesjaszem i zaczął nauczać, głosić, przemieszczać się po terenach Izraela. I ten Jan właśnie to zapisał później w swoim liście takie zdanie. Natomiast jego Pan, mistrz, jego mistrz, Jezus Chrystus, jest zapisane w Ewangelii, że był kuszony na pustyni przez diabła. Jezus przeżył spotkanie z istotą, którą Biblia nazywa diabłem, szatanem. I było, jak wiemy, to jest to słynna ta, można powiedzieć, scena znana tego kuszenia Pana Jezusa na pustyni przez diabła. Ale co jakby jest w tym ciekawe, co chcę zwrócić uwagę, nawiązując do tego, co Jan napisał. Szatan do JEZUSA Chrystusa powiedział, w tym kuszeniu, mnie są podległe wszystkie, do mnie należą bodajże, trzeba było to sprawdzić, ale do mnie należą te wszystkie królestwa. Pokazał Jezusowi, wziął go na wysoką górę, pokazał mu wszystkie królestwa świata i powiedział, że jemu są, do niego należą i może je dać komu chce, królestwa, ich bogactwo i tak dalej. I namawiał go do tego, złożył mu taką ofertę, by ten złożył mu pokłon, a będą jego, czy coś takiego. W każdym razie w zamian za pewną władzę, w zamian za pewne bogactwo, w zamian za jakieś tam panowanie, wystarczy, że tylko odda pokłon szatanowi. Oczywiście nie do końca też było to prawdą, co mówił szatan, bo prawdą było to, co powiedział, że jemu, do niego należą, tak? W jego mocy są, w jego władzy są. Ale oddanie jemu pokłonu równało się z tym, że uznałby, stałby się szatan jego panem. I wtedy musiałby pełnić wolę swojego pana. Tak? To chodziło o to tak naprawdę. Więc nie skończyłoby się na tym, że otrzymałby to bogactwo, królestwa, władzę i tak dalej, ale byłby zobligowany do tego, żeby wykonywać wolę tego pana, któremu stał się posłuszny, poddany, któremu oddał pokłon, czyli uznał jego zwierzchność, jego panowanie. Jezus, jak wiemy, tego nie zrobił, nie uległ tej pokusie, ale jak się to czyta, tak sobie pomyślałem i w tym, co często przekazuję, próbuję się wczuć jakoś w skórę mojego słuchacza, tego, kto słucha <laughs> moich przekazów. I Jak się słyszy czy czyta te fragmenty tego kuszenia, że Jezus przez 40 dni był na pustyni, nie jadł, nic nie pił, nic nie jadł, nic nie pił, że diabeł przystąpił do niego, zaczął go kusić. I kusił go i wziął go na wysoką górę, pokazał mu królestwa, będą twoje i tak dalej. Może się nam wydawać, że to się czyta jak jakąś bajkę, którą sobie wymyślił ewangelista i zapisał ją w Ewangelii z jakiegoś powodu. Nie wiem, czy tak wam się wydaje, czy nie, ale nawet jak gdzieś tam taka myśl mi przychodzi przez głowę, że jest to tak nieprawdopodobna scena i nieprawdopodobne takie wręcz nieziemskie, nie z tej ziemi zupełnie jakby sytuacja, bo wcześniej czytamy o Jezusie, który robił owszem te wszystkie cuda, ponadnaturalne rzeczy, no ale powiedzmy, że gdy z tymi swoimi uczniami się przechadzał i tam oni mu towarzyszyli i spotykał ludzi, to wydaje się takie nam bliskie, ponieważ to było bliskie tym ludziom i to jest takie rzeczywiste. A tu nagle mamy taki przeskok. Pan Jezus po swoim chrzcie, gdy Duch Święty na niego zstąpił, zaprowadził go Duch, wyprowadził go na pustynię, gdzie przebywał samotnie. I nagle zmiana całkowicie sytuacji i czytamy o tym, że jakaś właśnie ta istota, którą nazywana jest diabłem, szatanem, rozmawia z Jezusem, jego kusi, pokazuje mu jakieś niesamowite rzeczy, bierze go na jakąś górę wysoką. To się czyta jakby to była jakaś, nie wiem, historia taka, jakaś baśń albo coś, nie? Czyli to się może wydawać takie nierzeczywiste w ogóle, że spotkanie z diabłem, tu on kogoś kusi i tak dalej, nie? I teraz zrobię taki, i pamiętajmy o tym, co mówił Jan w jednym ze swoich listów, że cały świat leży w mocy złego. I zauważmy, że to się pokrywa jak najbardziej z tym, co powiedział Jezusowi szatan, że w jego mocy to jest, do niego należy i może komu dać temu, komu chce, tak? To wszystko, co przynależy do tego świata, splendor tego świata, władza tego świata, stanowiska tego świata, bogactwa tego świata, wpływy, które się wiążą z pozycją władzy, pozycją obejmowanym jakimś urzędem, czy wpływy, jakie się wiążą z posiadanymi pieniędzmi i tak dalej. Czyli to wszystko, tak, to rozumiemy jako jako ten świat, to co należy do tego świata, ponieważ wiemy, że jest to tak, można powiedzieć, ta domena tutaj ziemska, jest tu jakieś te królestwa są, ale wiemy też, jakby żeby to skontrastować, to wiemy, że Pan Jezus powiedział, że moje królestwo nie jest z tego świata, tak? Nie jest z tego świata i nie należy do systemu tego świata. Jakby tak by trzeba było to odczytywać. I to królestwo, i Jezus jest królem, ma swoje sługi, ma aniołów, które powiedział, że gdyby było z tego świata, to aniołowie, Ojciec posłałby aniołów, zastępy i tak dalej, i tak dalej. To Królestwo Chrystusa, ono tu zapanuje na tej ziemi, ale w jakimś sensie nie jest z tego świata, nie jest należne do systemu tego świata, skażone wszystkim tym, co ten świat ze sobą niesie, nie? Korupcją, zniszczeniem, zepsuciem, deprawacją i tak dalej. Nie? W tym sensie rozumiemy jakby tutaj ten świat i jego królestwa i tak dalej, które podległe są szatanowi. No i tak jak powiedziałem, można tą scenę kuszenia sobie tak myśleć, kurczę, to jest tak jakieś nieprzystające do rzeczywistości, tak nierealne i jak jakaś bajka, tak? Ale czy tak jest rzeczywiście? Czy to jest bajka? Czy to jest rzeczywiście wymyślone? Czy to jest po prostu coś nieprawdziwego? Powiem wam teraz, do tego przejdę, co tak naprawdę skłoniło mnie do tego, żeby trochę jakby tutaj nagrać kilka słów. Ostatnio gdzieś mi się po prostu, jestem użytkownikiem YouTube'a i sam też nagrywam te przesłania, filmiki, więc używam tego i też dużo jest wartościowych treści na tym portalu i słucham Słowa Bożego i kaznodziejów i innych jakichś nauczań. I różne rzeczy po prostu są, wyświetlają mi się filmy, które są proponowane, które mają dużą pewnie oglądalność. I co rusz tylko widzę jakieś to gwiazdy, które obnoszą się ze swoim bogactwem, ze swoim wręcz strojami, biżuterią, z tym luksusowymi samochodami, miejscami, w których są, obnoszą się z tym i pokazują to jako znak tego bogactwa, które tego mają pieniędzy, które mają, tej jakiejś pozycji, którą mają w show biznesie, czy szeroko pojętym, czy to będą muzycy, czy aktorzy.
I żyjemy w takich czasach, że jest to takie widoczne, bo wszędzie są oczywiście ludzie nagrywający to telefonami, czy ludzie, którzy się tym zawodowo zajmują, umieszczają to i z tego mają jakieś pieniądze, że te filmy są oglądane. Ale pojawia mi się to i jest to wręcz nieprawdopodobne, jak może połączę to z inną jeszcze rzeczą. I teraz skąd ci ludzie mają takie bogactwo, że stać ich na zegarek, który tam ktoś pokazuje za 100 tysięcy dolarów, czy tam wręcz pół miliona dolarów jakiś zegarek z jakimiś brylantami, coś. Obnoszą się ludzie z tą biżuterią, która jest tam jakaś niesamowicie droga i z tymi samochodami, które są luksusowe i tak dalej. Ci ludzie osiągnęli tą pozycję i te wszystkie pieniądze, którymi się tak obnoszą, no właśnie, jak oni to zrobili? I powiem tak, ja wielokrotnie już słyszałem i widziałem nagrania w internecie gwiazd tak zwanych, czy ludzi show biznesu, którzy otwarcie w jakichś tam wywiadach przyznali, że parafrazując, weszli w pakt z szatanem, oddali mu swoją duszę i w ten sposób są w miejscu, w którym są, czy osiągnęli pozycję, jaką osiągnęli. I już słyszałem to nawet jest powtarzane i to jest taki, można powiedzieć, fakt, który jest już znany tak dość szeroko, tak? Jeżeli o tym nie słyszałeś, nie słyszałaś, no to trzeba sobie to po prostu, jeżeli cię to interesuje, można to znaleźć i znajdzie się takie wypowiedzi do kamery ludzi, których gdzieś tam, którzy są znani, rozpoznawalni. Też są takie wypowiedzi tych, którzy można powiedzieć wyszli z tego środowiska i mówią o tym, w jaki sposób to wygląda, jakie są pewne satanistyczne, po prostu mówiąc otwarcie, pewne, czy nazwać to rytuałami, czy jakimiś Czy jakimiś takimi rodzajem, no brakuje mi tu takiego słowa właściwego, jak to nazwać, ale jakieś takie wtajemniczenie jest w pewien krąg, towarzyszące temu są pewne, czy to nazwać rytuał, może rzeczywiście. Także jest to taki dość już znany fakt, że rzeczywiście tak to wygląda w kręgach tego show biznesu na wysokim tym szczeblu. I już w dzisiejszych czasach nie jest to rzecz do ukrycia i jest to właściwie już znane dość fakt, że coś takiego ma miejsce na tych wysokich, można powiedzieć, szczeblach tego show biznesu i żeby pewną jakąś pozycję osiągnąć, wejść na jakiś poziom taki, który jest niedostępny, niektórzy próbują pewną ciężką pracą i tak dalej, dojdą do jakichś pewnych rzeczy, ale żeby osiągnąć jakiś taki poziom, nie da się tego zrobić inaczej, jak tylko, jeżeli mówię o tych właśnie ludziach show biznesu, tak? Także ostatnio też widziałem jedną jakąś tam gwiazdkę muzyki pop, która wykonywała na filmiku właśnie te satanistyczne ruchy rękami, te symbole, te ułożenie tych palców, które symbolizuje te rogi takie szatańskie. Też ktoś ostatnio na Facebooku pokazał gwiazdy, które przeszły taką metamorfozę, które dzisiaj występują na scenach z jakimiś akcesoriami dziwnymi, diabelskimi, jakimiś rogami takimi, a wręcz takie to jest od razu zauważalne, że są takie symbole satanistyczne, takie diabelskie, jakieś akcesoria, przebrania, kostiumy i tak dalej. Takie zestawienie wręcz bardzo mocne. Takie przed i dzisiaj, wcześniej i dzisiaj te same osoby. I ktoś może sobie pomyśleć, to co jest w Ewangelii napisane, to jest taka bajka po prostu, tak? Diabeł przyszedł do Jezusa i mówi: oddaj mi pokłon, będziesz mi służył, to dam ci tę władzę, dam ci pieniądze, dam ci wpływy, pozycję i tak dalej. Jednak to, co się dzieje w świecie chociażby show biznesu, pokazuje, że nie jest to bajka. Nie jest to bajka. Jest to rzeczywistość do której, no właśnie, nie mamy dostępu, tak nam się wydaje. Wydaje nam się, że to, jeżeli to jest rzeczywiście prawda, bo możemy sobie to odsłuchać, zobaczyć. I teraz, jaki jest nasz stosunek do tego teraz? Możemy sobie pomyśleć, aha, no to ja jestem z dala od tego, gdzie ja tam jestem, co ja mam wspólnego z jakimś show biznesem, co ja mam wspólnego z tymi gwiazdami, co ja mam wspólnego z tym, co się tam dzieje. I jeżeli rzeczywiście to jest prawda, co ja mam wspólnego z tym? Tak? Nawet jeśli to jest rzeczywiście prawda i sprawdzę i zobaczę, rzeczywiście przekonam się, no tak, te osoby tak rzeczywiście mówią. Nie przejęzyczyły się, nie były pod wpływem jakichś środków, nie wiadomo jakich, ale mówią to świadomie, racjonalnie, z trzeźwością umysłu i wypowiadają takie słowa. Nie? Więc możemy sobie myśleć, a mnie to nie dotyczy, ja jestem poza tym, to jest gdzieś daleko ode mnie. Tak? Ja sobie tu żyję swoim życiem, tak jak inni ludzie. Co ja mam wspólnego z tym? Jak mnie to w ogóle dotyczy? Czy mnie to w ogóle dotyczy? To mnie nie dotyczy, tak? I tutaj się pojawia jakby problem, bo to jest jeden tylko z jakichś, można powiedzieć, dowodów de facto tego, że rzeczywistość duchowa istnieje. I jedna jest rzeczywistość duchowa. I rzeczywistość duchowa wygląda tak, że jest Bóg najwyższy, Jahwe, ten, który powiedział o sobie jestem, który jestem, Bóg Izraela, Abrahama i Izraela i Jakuba, Abrahama, Izraela i no, czyli Mojżesza, Izraelitów. Prawdą jest to, że jest jego syn, Jezus Chrystus, który zmartwychwstał, siedzi po jego prawicy. Prawdą jest to w tej rzeczywistości duchowej, że są aniołowie, są istoty duchowe stworzone przez Boga. Część z tych istot są istotami, są duchowymi istotami, które sprzeciwiły się Bogu. I jednym z tych istot jest Lucyfer, jest szatan, jest diabeł. I w rzeczywistości duchowej też są demony, które należą do Królestwa Ciemności. Są także te istoty, które są posłuszne Bogu, duchowe. Nazywamy ich aniołami. I ta cała rzeczywistość duchowa, ona jest. Ona jest i ona przenika ten nasz świat fizyczny.
I to nie jest tak, że my jesteśmy poza tym jakoś wyjęci z tego. Czy chcemy, czy nie, jesteśmy w tej rzeczywistości. I ona nas dosięga, ta rzeczywistość, ona nas dotyczy. I fakt jest taki, można w to wierzyć lub nie, oczywiście. Próbowałem podać jakiś przykład w tym przykład. Próbowałem podać jakiś argument czy pewien fakt, że ludzie, których obserwujemy, którzy są znani, mówią o tej rzeczywistości duchowej i mówią, że są po drugiej stronie, po tej złej stronie, są przeciwnikami Boga, stali się przeciwnikami Boga, będąc poddanymi przeciwnikowi największemu Boga, szatanowi. Stali się przeciwnikami Boga. Nie ma innej rzeczywistości duchowej, a i prawda jest taka, jeżeli wierzyć w to, co Bóg objawił w pismach, objawił ludziom, którzy to zapisali później, prawda jest taka, że na końcu czasu wszyscy żywi i umarli staną, każdy człowiek bez wyjątku musi stanąć przed Bogiem, by zostać osądzonym za to, co zrobił. I Bóg osądzi każdego człowieka, to jest tak zwany sąd ostateczny. Każdy człowiek stanie przed Bogiem, by zdać sprawę ze swojego życia. I jeżeli znajdzie się winnym przekroczenia Bożego przykazania, tego, co Bóg powiedział, żeby nie robić dla dobra człowieka, jeżeli znajdzie się to przed Bogiem, będzie ta osoba winnym. Po prostu. I ktoś może powiedzieć, no tak, ale więc w ten sposób ta rzeczywistość duchowa ciebie dotyczy, tak czy inaczej. Jeżeli jej nie rozpoznajesz wokół siebie, niewrażliwy jesteś na tą rzeczywistość duchową, bo ona jest. I Bóg mówi do nas. I ludzie spotykają aniołów i oni mają interakcję z ludźmi. I także można napotykać na ludzi, którzy z tą ciemną stroną mają kontakt i z duchami, i z demonami, i wróżbici, i jakieś media różnego typu, ktoś jest medium i czy jacyś tam okultyści. Ci ludzie, nie trzeba ich daleko szukać, naprawdę wokół nas są, więc, ale jeżeli jesteś niewrażliwy, niewrażliwa na tą rzeczywistość duchową, która jest wokół ciebie, chociażby na to, że Bóg do ciebie mówi, tak? A mówisz, to mnie nie dotyczy w ogóle, to chcę ci powiedzieć, że i tak spotkasz się z Bogiem, i tak będziesz, tak czy siak znajdziesz się w tej rzeczywistości duchowej.
I ktoś może powiedzieć, no tak, ale przecież Bóg jest miłosierny, to jak może tak ludzi po prostu potępić za ich grzechy? No, bo jest sprawiedliwy. No to nie jest miłosierny. No jest właśnie miłosierny, dlatego dał swojego Syna JEZUSA Chrystusa. I ten Jezus Chrystus pouczył, co należy zrobić, by być zbawionym. Bardzo jasno jest w Biblii. Musisz narodzić się na nowo, musisz odwrócić się od swojego grzechu, przyjąć chrzest i otrzymać dar Ducha Świętego, by narodzić się na nowo z Ducha, by prowadzić życie wolne od grzechu w mocy Ducha Świętego, by pełnić wolę Bożą. Po to żyjemy, by pełnić wolę Bożą, a nie po to, żeby sobie po prostu żyć, tak jak inni. Nie po to żyjemy. Jesteśmy w świecie, żyjemy w świecie, w którym tak naprawdę trwa coraz bardziej zaciekła walka duchowa, która polega na zderzeniu dwóch królestw, Królestwa Światła i Królestwa Ciemności. I to się dzieje. Diabłu zależy, by jak najwięcej ludzi poszło za nim i wykorzystuje ludzi, którzy pracują dla niego, chociażby te gwiazdki, tak pięknie śpiewające i tak pięknie ubrane i tak powabne i pięknie wymalowane i tak dalej. Czy mężczyźni, czy kobiety. Oni są, współpracując z diabłem, jak najwięcej ludzi chcą przyprowadzić do niego. Odciągnąć od Boga, odciągnąć od Jezusa, zdeprawować. Zdeprawować Walka staje się coraz zaciekła, coraz bardziej diabeł chce zdeprawować młode pokolenie. Coraz bardziej jest to zdeprawowane, co widzimy w mediach. I po prostu o to chodzi diabłu. Jak najwięcej zdobyć dla siebie tych dusz i odciągnąć od Boga. O to mu chodzi. I to się dzieje. To się dzieje. Jest walka o duszę. Walka o duszę. Także o twoją duszę. I na sądzie ostatecznym po śmierci będzie już za późno. Dzisiaj jest dzień zbawienia. Dzisiaj trzeba zawołać do Jezusa: Panie, ratuj mnie. Żyłem dla siebie, żyłem egoistycznie. Interesowało mnie tylko to, co się tyczy mnie i oczywiście mojej rodziny, tak, ale nie myślałem nigdy o tym, by pełnić Twoją wolę, by poznać Twoją wolę. A Pan Jezus powiedział, szukajcie najpierw Królestwa Bożego, a wszystko inne będzie wam dodane, to, o co zabiegacie codziennie. Jedzenie, ubranie, dach nad głową i to wszystko będzie wam dane, jeżeli będziecie szukać, przede wszystkim postawicie numer 1, moje królestwo i moją wolę, tak?
Bóg jest sprawiedliwy i miłosierny, dlatego dał swojego Syna Jezusa, żeby każdy, kto w Niego uwierzy, prawdziwie nie zginął, ale miał życie wieczne. Ale trzeba na serio pójść za Jezusem i uznać Go Panem. A jeżeli nie diabeł jest Panem, ale Jezus, to pełnimy wolę Jezusa. Znamy Jego wolę, znamy Jego słowo. Wiemy, czego chce. Pragniemy tego, by Duch Święty zamieszkał w nas. Byśmy mogli służyć Bogu. Byśmy mogli narodzić się na nowo i do pełnienia Jego woli. Wtedy przechodzimy ze śmierci do życia. Wtedy nie idziemy na sąd. Wtedy nasze grzechy są przebaczone, bo żeśmy przyjęli chrzest świadomie w imię Pana Jezusa Chrystusa na odpuszczenie naszych grzechów, na oczyszczenie z naszych grzechów. Duch Święty zamieszkuje w nas i nas uświęca, stajemy się święci. Święty znaczy oddzielony od świata dla Boga, do pełnienia Jego woli. Nie należymy już do tego świata, ale przeszliśmy należymy już do Chrystusa. Nie idziemy na sąd, gdzie będziemy potępieni. I ci, którzy to są Chrystusowi, ci, którzy zaufali Jemu, nie idą na sąd, ale staną przed Jezusem Chrystusem i będą rozliczeni z tego, nie ze swoich grzechów, ale z tego, co udało im się, zostaną nagrodzeni za to, co udało im się z pomocą Ducha Bożego i łaski Bożej ukończyć dla Bożej chwały, dla advancement of His kingdom, czyli dla rozpowszechniania, rozkrzewiania Jego Królestwa. Bóg poprzez Pana Jezusa Chrystusa, przez Ducha Świętego ma dla każdego z nas miejsce w swoim planie ratowania ludzkości. A plan polega na tym, aby jak najwięcej ludzi mogło być zbawionych, czyli wyratowanych z mocy diabła, z tego świata i przeniesionych do Królestwa Chrystusa. Obyś był jednym z nich, obyś była jednym z nich.